Gra. Uj, coś i czescy. Co to sucho, czy co? Kurwa, tu chyba, tu chyba też im będę musiał węzy, bo nie wiem, czy tu mają węzy. U, tu jest ładnie. Na kor...
Nie, a ta woda, ta woda jakoś i kurwa brązowo.
No widziałeś? Tu na kropu całe ramo.
No my, kurwa, popatrz.
No widziałeś?
Chuj mi w dupę mi to kurwa nie leje do tego.
No to ja ci gadam, że coś ci muszę lać. To ja ci gadałem już, że to muszę, muszę na sto procent coś lać, bo to nie wierzę w cuda. No, tu odciągły pięknie, od dechy do dechy.
A tu masz ramkę oryginał.
Oryginał, no. Tu ładnie, tu pewnie przygotowuję pod jojunia.
No kurze.
Tak.
<laughs>
Pięknie.
Już jeszcze, jeszcze takie do uli wysokie, jak widziałem, ten wie, zawiesają takie hoki są.
Wiem.
Bo ja nie mam takie jak te dmuchawki z tym hakiem.
Wiem, widziałem to. Widziałem właśnie. Tylko że tak naprawdę to myślę, że będzie gorzej. Matka chodzi, widzisz, tu jest chłopie matka, co ładnie łazi.
Gdzie? No jest zielona. Ale ona jest czarna.
Jest matka. Tak, bo ta, bo ta jest y, od tego, co stara matka. Bo to jest od tego, co kupiłem w Krakowie.
Zielony garniturek ma?
Tak. No. No, no dość nie chcę wymieniać właśnie nawet.
Bo nie stara. Jak była staro niedobro, to już by poszła.
No to jest, tak, bo to jest z tamtego roku. No. No nie wali jaja, no popatrz się, tu całe dechy od do dechy, tu następne widzę też. Tu następne widzę pięknie. Za tego, tu coś góra cało już za tego, no dół cały. Tu tak samo widzę w wolnych miejscach już zawaliła jajami. No tu, no chyba im będzie miejsca brakowało, bo następną węzę już ładnie ciągnę widzę. No widzisz, to, to pięknie idzie. To idziecie ładnie dziopy. Ładnieście to przejechały. Jedno calutkie ramo mają calusieńkie żarcia. Pełniutkie. Tam to co widzimy, a resztę takie te kawałki.
To też coś jest, bo już ciosko widzę. No, tu jest. Tu jest. I to, i to widać, że to nie nakrop cukrowy. Bo to widzę już, że nie cukrówka. No, no nie. Jest, dobrze jest, chłopie. Nie mogę narzekać na to. Tu jest lekko, to już widać. Troszeczkę, no. Co tu jest? Nie, to nie jajka. Myślałem, że jajka jest. Nie, no jest troszeczkę na kropu, ale nie dużo. Na tym jest. Także żarcie tu jest mają.
Do zimy.
Myślę, że do zimy. Mm. No i pięknie. I zamykamy ulik. Nie można na to narzekać. Nie, to nie ma co im dawać. Co to tam mnie przytrzymało? Już to kurwa trzeba. Co to?
No to to się dzieje.